Witam Was, moi drodzy, w następnym filmiku. Dzisiaj, ze względu na to, że jest ciepło, na obiad zrobię risotto. Pokażę Wam, jak się robi risotto z pieczarkami i dodatkiem do tego risotto będzie cukinia w panierce, ale cukinii w panierce już Wam nie będę pokazywała, ponieważ to pokazywałam już w mojej przekąsce, jak się robi. Pokażę Wam dzisiaj właśnie risotto. Ja robię z pieczarkami, ale możecie sobie zrobić z czym lubicie. Może to być filet z kurczaka, z piersi z kurczaka, mogą to być obojętnie jakie warzywa, z czym sobie życzycie. A więc tak, ja mam tutaj już skrojone pieczarki, podsmażę je, doprawię tylko wegetą i pieprzem i podsmażę sobie je na masełku. Tutaj mam przygotowany litr bulionu, cebulkę, ząbek czosnku, olej z oliwek i risotto. A więc tak, tu zaczynam smażyć sobie teraz moje pieczarki, a tutaj na drugiej patelni lejemy sobie olej z oliwek. Zasypuję sobie moje dno patelni właśnie risotto. Tak. Teraz sobie je naoliwimy i poczekamy, aż rozgrzeje nam się patelnia. Jak ryż zacznie nam lekko skwierczeć na patelni, podlewamy go rosołkiem. I na tym to właśnie będzie polegało. I mieszamy. Nasze risotto jest już miękkie, więc dodaję teraz pieczarki, które miałam podsmażone z cebulką, z czosnkiem. Mieszamy wszystko do połączenia i będziemy podawać na talerzu. Zaraz pokażę Wam efekt końcowy. I to jest wszystko. Posypujemy sobie pietruszką i parmigiano posypujemy. Ja mam znowu dzisiaj tutaj pomocnika. Tu jest mój pomocnik, który mi gasi lampki. Ja mamusia przyszła na degustację. No. Życzę Wam smacznego i zapraszam na kolejny filmik. Do zobaczenia.